Witam Was, kochani, na pierwszym house tour nowego domu. Już po odebraniu kluczy jest tutaj nasz salon. Piękny, prawda? <laughs> Ale może być lepiej. To jest jadalnia, w której postawiliśmy tymczasowo mandżę, żebyśmy mieli gdzie usiąść. Tutaj jest nasz ogródek. Dużo jest czyściej niż to, co w poprzednim filmiku Wam pokazywałam, bo nie ma już rzeczy poprzednich właścicieli. Tutaj jest kuchnia. Mała, bardzo mała. Powiem Wam, że dla mnie to takie odświeżenie, patrzenie na ten home tour. Tutaj jest Arwiego pokój, bo dom już tak nie wygląda. To jest Enai pokój. Dużo się zmieniło od tamtego czasu, więc dla mnie to też takie miłe zaskoczenie. A tu jest nasza sypialnia i toaleta.